W gminie Bulkowo dobiegły końca kolejne prace związane z modernizacją i remontem dróg.
Właśnie zakończyliśmy kolejną inwestycję na drogach gminnych. Jest to modernizacja drogi gminnej między miejscowościami Osiek i Skarżyn. Koszt tej modernizacji to sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Tu jest mi miło poinformować, że jeden z podmiotów gospodarczych, gospodarstwo rolne w Dzierżanowie, wspomogło nas ze swoich prywatnych funduszy w tej inwestycji, za co serdecznie dziękuję. Dziękuję za, za to wyczucie i dostrzeżenie potrzeby lokalnych mieszkańców.
Przed modernizacją droga w Osieku była pełna dziur, w których zbierała się woda. Przy okazji tej inwestycji gmina wyremontowała także wszystkie osiedlowe uliczki w tej miejscowości. To nie wszystkie prace związane z modernizacją dróg w gminie Bulkowo. Samorząd wyremontował także półtora kilometra drogi na odcinku Czyżewo-Sochocino-Praga. Wartość zadania to ponad pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. Zadanie zostało zrealizowane ze środków własnych gminy, podobnie w przypadku nawiezienia żwiru na odcinku dziewięciuset metrów w Nowych Łupkach. Wójt zapowiada także kolejne inwestycje. W porozumieniu ze Związkiem Gmin Regionu Płockiego wczesną wiosną ruszą prace, w konsekwencji których osiem kilometrów dróg gminnych zyska nawierzchnię asfaltową. Koszt całego przedsięwzięcia to cztery miliony sześćset tysięcy złotych, z czego trzy miliony pochodzą z Unii Europejskiej.